Co to ma być? Dziękuję, że pytasz. To nowy serial z Kim Kardashian, który fabułą i stylizacjami może spokojnie konkurować z Emily w Paryżu. Nie dlatego, że jest taki dobry. Kolejny odcinek ze świątecznej serii. All's Fair to nowy serial na Disney Plus stworzony przez Ryana Murphy'ego. Skupia się na grupie ambitnych prawniczek rozwodowych, które opuszczają dużą kancelarię zdominowaną przez mężczyzn, aby założyć własną firmę. Fabuła jest dość przewidywalna, drama na dramie, ale outfity tu jest o czym opowiadać. Wszystkie grają na granicy elegancji i prowokacji. Główna bohaterka Kim Kardashian, Alura, często nosi takich projektantów jak Jean-Paul Gaultier, Versace, Roberto Cavalli i tylko ona może nosić haute couture na co dzień casualowo. Kim wspominała też w wielu wywiadach, że do tej produkcji pożyczyła kilka swoich Birkin bag, chyba wszystkie są ubezpieczone. I ten look, który wywołał największe zamieszanie w internecie, to Jean-Paul Gaultier Ready to Wear z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Sam sobie nie jest niczym powalającym, ale to tył zrobił furorę. W serialu w jednym odcinku założyła też piękne futro od Diora i ma też kilka basiców ze swojej marki Skims. To jest pstrokate, tandetne, prostackie i jakimś cudem czekasz co tydzień na każdy nowy odcinek, żeby zobaczyć, czym tym razem cię zaskoczą. Także dajcie znać, czy planujecie obejrzeć ten serial, czy może już go widzieliście i co. Widzimy się w jutrzejszej ciekawostce.